Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Duke Nukem. Kontynuujemy naszą przygodę w metrze, aby dowiedzieć się, co planuje Dron Morphix. Dobra, o kurde. Ole! Co tu się dzieje w ogóle? Czemu nie mogę kopać? A, ale dziwnie. Jeśli ją za mocno napromieniujemy, ona wybuchnie. Ha, ha, ha. To jest fajne w tej broni. Na mechy bojowe. Te główne działa strasznie słabo. Znaczy bardzo dobrze, że wybuchają. To jest bardzo dobra broń na kamery, gdyż jej lekkie napromieniowanie powoduje eksplozję kamery. Trzeba nic specjalnie się starać. Wow.
Stop eyeballing me. Rest in pieces.
Niestety za wolne reakcje. Chodź też szybko.
Sewer scum.
O, i teraz jeszcze więcej życia weźmy sobie wszystkie. Proszę, co się zmieniliśmy. W dzika. Jebać świnie! Dobra, idziemy dalej. Pójdziemy w jakieś mroczne miejsca. Metra. O kurde, mamy zdecydowanie za mało życia. O, jeszcze tego brakowało.
You are the missing link. Goodbye.
Uwielbiam te mordercze bomby. Nuka też już mamy. Trochę życia odrobiliśmy. Ale żeby przejść bezpiecznie przez ten pas, musimy się... Czemu? O. O. Okej. Dobra, amunicji. Aha, tu trzeba czekać.
Dobra. W idealnym momencie włączyć trzeba było. O! Chwytaj się. Drabina do wyjścia została opuszczona. Świetna wiadomość. Dobra. Przecież włączyłem napięcie. A. Nie rozumiem, ale dobra.
It's a good day to die.
Raz, dwa, trzy. Może dobrze, może dobrze, może dobrze. Nie, stąd chyba nie doskoczę. O Boże, na pewno nie. Trzeba zrobić tak. Dobra. Teraz już powinno być ok, co? Chyba jednak nie do końca. Aha!
So there is life after death.
Raz. Trzy. 6 i 7 sekund. O, proszę, prawie idealnie. No, doskoczymy tam. Ale to też tu. Nie, nie doskoczymy. Jednak daleko. No to tylko włączymy na chwilę i zaraz włączamy. Szybko stój. Dobra. O, teraz powinno być jeszcze lepiej niż było. Taki znaczek musiał boleć. Tak. Drabina znowu się opuszcza. Dobra. Lecimy z tym koksem. Dobra, niech sobie jeździ. A, to trzeba szybko zostawić. Tu jest jakiś sekret? A, chyba jednak nie ma. Dobra, to kichać, nie taki sekret. Tu byłem? Tak, byłem po życie. Dobra. Ja nie mam życia, więc musimy czekać na wszystkie inne formy transportu, żeby nie zginąć.
To jeszcze gdzieś nie trzeba iść? Przypadkiem? Nie wiem, tu gdzieś... Nie, tu nie. Są drzwi zamknięte. O. Okej, lepiej iść sprawdzić dwa razy niż w ogóle nie pójść, nie?
You're gonna like this.
Kolejna beczka z page'em, tym razem różne stary. Uwielbiam laczki z powietrza.
Call me now for your free
Yeah. Tam dalej nic nie ma? Nie wiem. Świetnie, dobrze, że znajdujemy te sekrety i życie, bo ciężko było.
Ooh, that's gonna leave a mark.
O kurde. Nie wiem, co się stało, ale podobało mi się. A, to też są drzwi bezpieczeństwa. To trzeba iść tu pewnie. Ciach. Trzeba to zrobić teraz tak. Bum. A ładnie. Takiego to masz page'a. A, tu się nie otwarły, ale tu się otwarły. To znaczy, że... Dalej, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej. Aba, aba. Stworzyliśmy sekret. Potrzebna była do tego aż bomba. O nie. Ale nie potrafił rzucać jeszcze innych ty. O. O kurde, czemu to wybuchła? Cóż, nieważne. Coś jest? Tak. Glob. I różne rzeczy. Dawaj, Duke. Dawaj, Duke. Lecisz. A tam to jest moja jednak ulubiona broń. Dobra, lecimy dalej. Otworzyliśmy wszystkie drzwi. Ciach. To trzeba przeskoczyć. Aha, i tu się tym sterowało, ja już zapomniałem. Aha, im bardziej się stało na przodzie, tym się dalej jechało. Czy coś w tym guście. O, nie zdążyłem zauważyć i całe szczęście. Panie, plujesz mi na deskę. Głupia istoto. Dobra.
Boski witku. Aha, to była beczka, to beczka nie to. Dobra, mamy już dziewczynę uratowaną. Jest!
Ooh, careful with those things.
Trzeci raz cię chyba ratuję. Tak mi się wydawało, że wcześniej właśnie była. Już dwa razy. A, to nieważne. Lecimy dalej. Aha, tam jeszcze trzeba beczka. Tak. Życie sobie zostawimy, jak będziemy uciekać. Może się A! Ja ty. Aha, przyklejona bomba zatrzymała go. No dalej, dalej, bo mi się poleciło jak najszybciej. Dalej. Fuck. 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 Shit. Shit, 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 shit. Yeah. Jednak. Stary Duke, ty masz takiego farba, że nie wiem. Mu. Deska surfingowa. Aha, bo my musimy jak najwięcej wyprzedzić ją.
Ooh, that's gonna leave a mark.
Dobra.
Squeal like a pig.
Dobra, to ten shit płynie, trzeba szybko skoczyć. Dobra, udało się. To trzeba wszystko zrobić, spadamy. Okej. To znowu trzeba być szybki. Dawaj. Oj, Duke.
So much for the Rat Pack.
Laleczek? Kto weź? To niuki tam są. To bym zaraz decha spieprzył. Lord wyraźnie przyspieszył. Się zastanowić, jak tam dojść. Dwa niuki.
Time to fumigate.
Że więcej was tutaj nie ma?
It's clobbering time.
Wychodzimy. O, czyli wiem, gdzie są dwa ostatnie nuki. Tylko jak tam dojść? Hu. Ciach. Trochę znajomo wygląda ta okolica. Czysto trochę życia, no. To musi być jakoś stąd. Tam, no jak tam dość inaczej? Nie mam pomysłu. No bo nie chciałbym opuszczać tego efektu. Że w tym miejscu na przykład są dwa nuki. To gdzieś dziurę trzeba zrobić albo coś. Może tu, o właśnie. Dobra. Idziemy. Lec. O! Dobra. Kit. Najwyżej nie.
Gotta find the exit now.
Nie wiem. Co to jest? No proszę. Przynajmniej wiadomo.
You'd think they'd learn.
Mordor! Mordor! Dobra, już wystarczy. Teraz jak tam dojść? No kurde, naprawdę się pytam. Nie mam pomysłu. No nie wiem, trudno. No i widziałem, że taki na pewno może mieć ten. Trudno. What the fuck?
Now I'm really pissed off.
Dawaj, bierz to życie. Aj! Można mieć tego w takim razie. Damage. Lecimy w dół.
Wyprzedziłem pociąg. Ale strasznie laguje, co się dzieje. I to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się ciepło. Cześć!